Kryterium kolarskie to impreza, która wróciła na, do kalendarza imprez sportowych miasta Bełchatowa po dwudziestu dwóch latach. W tej chwili na liście startowej mamy stu czterech uczestników. Z doświadczenia innych organizatorów wiemy, że w dniu zawodów co najmniej drugie tyle dopisuje się na listę startową, także jeśli chodzi o frekwencję, jesteśmy spokojni. No jest to bardzo ciekawa impreza także pod kątem atrakcyjności. Pętla wynosi dwa i pół kilometra, co kolarze jadą czterdzieści pięć minut, zależy od kategorii wiekowej, ale w czterdzieści pięć minut i pięćdziesiąt minut takie są dwa limity. O, na ostatnim kółku e, kolarze słyszą dzwonek i e, kolarz, który pierwszy przekroni, przekroczy linię mety, po prostu wygrywa. Coraz większe zainteresowanie kolarstwem. Docierały do nas pytania, docierały do nas głosy środowiska kolarskiego o tym, że potrzebna jest w mieście impreza kolarska e, atrakcyjna po prostu dla, dla ludzi stąd, bo tutaj z Bełchatowa również wielu, wielu kolarzy z Bełchatowa wystąpi w tej imprezie. Bełchatowskie Kryterium Kolarskie to jest pierwszy etap cyklu Klasyki Ziemi Łódzkiej. Rozpoczyna się on właśnie w Bełchatowie. Takich wyścigów będzie sześć. Cykl kończy się w Buczku w pierwszej połowie września, także do klasyfikacji brane są wyniki z czterech takich wyścigów, także w Bełchatowie na pewno kolarze będą bardzo rywalizować o to, żeby zdobyć jak najwięcej punktów.